Afirmacja dla czakry sakralnej, by żyć kreatywnie i z pasją. Pozwalam swobodnie płynąć mojej kreatywności. Ufam swoim uczuciom. Ufam sobie. Mogę bezpiecznie wyrażać swoją seksualność. Przyciągam ludzi, którzy traktują mnie z szacunkiem. Cieszę się przyjemnością we wszystkich dziedzinach mojego życia. Moje emocje płyną swobodnie i są zrównoważone. Jestem kreatywną istotą. Obdarzam szacunkiem i miłością moje wspaniałe ciało. Witam zmysłowość w moim życiu. Moje zmysły się budzą. Tworzenie odżywia moją duszę i sprawia mi radość. Jestem kochaną i pożądaną istotą. Czuję się komfortowo w swoim ciele i obdarzam je troską. Seks to święte połączenie. Z każdym oddechem otrzymuję przyjemność i obfitość. Odpuszczam dawne uczucia, które już mi nie służą. Wybieram odczuwać radość i podekscytowanie. Czuję się bezpiecznie, ciesząc się seksem. Oddycham potężnym złotym światłem. Jestem spontaniczna i pozwalam się kierować mojej intuicji. Akceptuję przepływ życia. Mogę swobodnie wyrażać swoje emocje w zdrowy sposób. Szanuję moją zmysłową ekspresję. Zasługuję na absolutną i bezwarunkową błogość. Moje ciało to dzieło sztuki. Jestem połączona z niewyczerpalnym źródłem innowacji, inspiracji i kreatywności. Jestem godna pożądania. Znam swoją wartość i zasługuję na wszystko, co najlepsze. Szanuję moje pragnienia. Wszystko, czym jestem, jest w doskonałej harmonii. Mogę bezpiecznie zajrzeć w głąb siebie. Wybieram życie w piękny i znaczący sposób.
Zasługuję na absolutną i bezwarunkową błogość. Moje wymarzone życie należy do mnie. Promieniuję pasją i dobrobytem. Jestem promienna, piękna, kreatywna i cieszę się zdrowym i pełnym pasji życiem. Bezgraniczna radość jest moim przyrodzonym prawem. Obejmuję naturalny przepływ życia przez moje ciało fizyczne. Moje emocje przepływają swobodnie w zrównoważony i zdrowy sposób. Wibruję czystą radością, obfitością i dobrobytem. Kultywuję piękne życie bez stresu, zmartwień i strachu. Wdycham potężne złote światło. Postanawiam często odczuwać radość i podekscytowanie. Jestem kochaną i pożądaną istotą. Głęboko szanuję i czczę moje święte ciało. Jestem istotą kreatywną, a moja kreatywność płynie swobodnie z mojej czakry sakralnej. Szanuję swój naturalny przepływ kreatywności i pasji. Czuję się radosna, pełna energii i żywa. Tworzenie sztuki odżywia moją duszę i przynosi mi radość. Ufam swoim twórczym instynktom i pozwalam sobie na odkrywanie nowych pomysłów i możliwości. Świat wokół mnie inspiruje mnie, a ja wykorzystuję swoją kreatywność, aby wnieść piękno i radość do mojego życia i do życia innych. Moja kreatywna energia jest żywa i potężna i używam jej do manifestowania swoich marzeń i celów. Przyjmuję swoją unikalną perspektywę i autentycznie wyrażam swoją kreatywność. Jestem pewna swoich zdolności twórczych i wierzę, że moje zmysły i dzieła są wartościowe i znaczące. Pozwalam sobie na zabawę i eksperymentowanie z moją kreatywnością, wiedząc, że jest to klucz do odblokowania mojego pełnego potencjału. Obejmuję swoją zmysłowość i pozwalam sobie doświadczać przyjemności we wszystkich obszarach mojego życia. Równoważę swoją energię seksualną w zdrowy i satysfakcjonujący sposób.
Równoważę swoją męską i kobiecą stronę. Jestem cała i kompletna. Moje męskie i żeńskie części są w doskonałej równowadze i harmonii. Jestem boską istotą seksualną. Moja seksualność jest świętym połączeniem między moim ciałem a boskością. Moje intuicyjne zmysły są przebudzone. Obejmuję moją tętniącą życiem seksualność. Czczę moją boską zmysłowość. Celebruję swoją zmysłowość i wykorzystuję ją do łączenia się z innymi w głęboki i znaczący sposób. Jestem piękną, zmysłową i namiętną istotą. Ufam sobie i pozwalam sobie w pełni odczuwać swoje emocje bez osądzania i oporu. Uwalniam wszelkie uczucia z przeszłości, które blokują moją czakrę sakralną. Moja czakra sakralna jest otwarta i zrównoważona, co pozwala mi zdrowo i konstruktywnie przetwarzać emocje. Jestem w kontakcie z moimi najskrytszymi uczuciami i pozwalam sobie na ich autentyczne wyrażanie. Jestem w stanie doświadczać pełnego zakresu emocji i szanuję każdą z nich jako ważną i wartościową część mojego ludzkiego doświadczenia. Potrafię znaleźć zdrową równowagę pomiędzy moimi emocjami a racjonalnym umysłem, co pozwala mi podejmować mądre decyzje i z wdziękiem i łatwością radzić sobie z życiowymi wyzwaniami. Jestem odporna emocjonalnie, potrafię odbijać się od niepowodzeń i odnajdywać radość i szczęście w chwili obecnej. Moja czakra sakralna jest wypełniona pozytywną energią przynoszącą wewnętrzny spokój i stabilność emocjonalną. Potrafię tworzyć zdrowe granice i wyrażać swoje potrzeby w sposób, który szanuje moje dobre samopoczucie emocjonalne. Jestem połączona z moją wyższą jaźnią, co pozwala mi uzyskać dostęp do głębokiej studni emocjonalnej, siły i mądrości, która wspiera moją życiową podróż.